Najlepsi piłkarze na świecie mają obsesję na punkcie dbania o zdrowy styl życia. Odpowiednia dieta, specjalnie dobrany zestaw ćwiczeń, wszystko jest dopracowane perfekcyjnie. Tutaj nie ma miejsca na żadne pomyłki. Wielu piłkarzy niesamowitą uwagę przywiązuje do aspektu snu, który jest szalenie ważny w kontekście regeneracji organizmu. W dzisiejszym odcinku chciałbym się na tym skupić i omówić przypadek Cristiano Ronaldo. Odpowiem Wam na pytanie, dlaczego Cristiano nie śpi z Georginą w jednym łóżku w noc przed meczem. Zapraszam do oglądania. Cristiano Ronaldo jest perfekcjonistą w każdym calu. Wielokrotnie już o tym wspominałem na tym kanale w wielu przygotowanych materiałach. Tak jak wspomniałem na początku, niezwykle ważną sprawą jest sen. Dlatego też między innymi Cristiano w noc poprzedzającą dzień meczowy śpi sam, bez swojej życiowej partnerki Georginy. Portugalczyk nie chce, aby cokolwiek lub ktokolwiek przeszkadzał mu w trakcie procesu regeneracji. Jakie są jeszcze pozostałe rytuały Cristiano w kontekście snu? Portugalczyk zazwyczaj sypia w tak zwanej pozycji embrionalnej. Ma to na celu zagwarantowanie lepszego ułożenia kości oraz narządów. Ponadto Cristiano miał usłyszeć bardzo ciekawe zalecenia dotyczące snu. Nick Littlehales, który jest światowym ekspertem w tej dziedzinie, pokazał Cristiano, jak ten powinien spać. Można powiedzieć, że został on trenerem personalnym Portugalczyka od snu. Littlehales doświadczenie w tej dziedzinie nabierał przy projektowaniu, produkcji oraz sprzedaży produktów do spania takich jak łóżka, materace czy poduszki. Nick bardzo się zasłużył w Manchesterze United, gdzie spotkał się z Sir Alexem Fergusonem. Przełomowym dla niego momentem była współpraca z ówczesnym piłkarzem Czerwonych Diabłów Garym Pallisterem. Ów piłkarz przez długi czas borykał się z kontuzjami pleców. Postanowił to zbadać Littlehales, który stwierdził, że problemy Pallistera wynikają z nieodpowiedniego materaca, na którym spał. Jego zmiana przyniosła fantastyczne efekty, które złagodziła problemy piłkarza z plecami. To wtedy Littlehales zaczął do siebie przekonywać coraz większą liczbę piłkarzy. Littlehales i Ronaldo spotkali się w Realu Madryt, kiedy to szkoleniowcem królewskiej był Carlo Ancelotti. Włoski szkoleniowiec wtedy chciał zwrócić uwagę swoich podopiecznych na skuteczną regenerację organizmu. Temat ten bardzo spodobał się Portugalczykowi, który zaczął wypytywać Nicka o wiele aspektów. Zostałem zaproszony do Realu Madryt, kiedy Carlo Ancelotti został menadżerem. Stałem na skraju boiska treningowego, rozmawiając z madryckim sztabem, kiedy podbiegł Ronaldo. Był zainteresowany tym, co próbowałem zrobić, ponieważ jako sportowiec zawsze inwestował w siebie. Jak widać, do dziś Cristiano imponuje formą fizyczną. Z pewnością praca nad regeneracją organizmu w postaci snu mocno się temu przysłużyła. Jest to drogowskaz dla wszystkich. Pokazuje on, jak ważny w życiu człowieka jest odpoczynek i błogi sen. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.